Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Podjęliśmy decyzję, pani minister Hennig-Kloska tutaj też się sporo napracowała, żebyśmy mogli dzisiaj powiedzieć, i dziękuję za to, że indywidualny odbiorca, odbiorca, odbiorca energii elektrycznej może spać spokojnie. Mroziliśmy ceny do września, podjęliśmy decyzję, że spokojnie do końca roku możemy dalej mrozić ceny energii, co przy równoczesnym spadku cen energii na rynku może oznaczać, i do tego zmierzamy, że także w przyszłym roku nie będzie dotkliwych z punktu widzenia klienta zmian. Ale na razie dołożyliśmy kolejne miesiące, jeśli chodzi o mrożenie cen energii, więc nie będzie żadnych przykrych niespodzianek. Jak wiecie, dla przedsiębiorców te ceny energii spadają dzięki temu, że energia jest tańsza i to, tak jak jeszcze się upewniałem, tak przez przypadek może trochę w ostatnim roku to jest blisko trzydzieści procent tańsza energia dla przemysłu. W związku z tym tutaj też jest no, bardzo pozytywny, pozytywny komunikat.